Czy zastanawialiście się, jak wyglądały, czy wyglądają wasze inne życia? I co myślisz albo co czujesz w momencie, kiedy wypowiadam nawet te słowa? Czy masz w sobie, nosisz w sobie jakąś bojaźń i strach, a może jakieś ciepełko wokoło waszego serca się rozwija z tym tematem? Możecie mieć różne emocje towarzyszące temu, bo wiele różnych rzeczy jest em, dostępnych na em, internecie. Niektóre są e, piękne i wzniosłe, pełne miłości, inne są bojaźliwe i jeszcze bardziej podsycają tą bojaźń. Kochani, zajmuję się kwantową regresją innych żyć, przeszłych żyć. To czas, kiedy informacje stają się dostępne w połączeniu z najwyższą miłością, z najwyższą opieką i bezpieczeństwem. Może jest to coś, co Was intryguje, coś, co z moją pomocą, z moim wsparciem jesteś w stanie sam doświadczyć. Tutaj nie potrzeba jakiejś innej osoby, która zrobi to za ciebie, bo to nie jest to samo doświadczenie. W momencie, kiedy ty masz tą możliwość wejść, przyjrzeć się tym innym trzem życiom, które twoja dusza, twoi przewodnicy, źródło wskażą tobie, jakie jest ważne i dlaczego jest ważne. Co w tych innych życiach doświadczyłeś, nauczyłaś się, zobaczyłaś, może miałeś jakieś talenty, które potrzeba rozbudzić albo przypomnieć sobie, bo nasza dusza pamięta wszystko, każde życie. Czy już czegoś doświadczyłeś, czego w tym potencjalnie już nie musisz? Wyobraź sobie za sto lat inna postać, inne życie i ta osoba z przyszłości będzie dowiadywać się różnych informacji na temat twojego teraźniejszego życia, że jakieś to życie było i że wiele może się z niego nauczyć. A ja będę cię prowadzić, wspierać, a więc teraz ty jako osoba z tego życia będziesz mieć tą możliwość, by przypatrzyć się właśnie innym w tym bezpiecznym miejscu, bo tam jest wiele odpowiedzi, ale zobaczysz zmiany. Wejdź w to z otwartością, intrygą i tym, że to Tobie posłuży. W połączeniu poczucie tej najwyższej energii, najwyższej miłości jest samo w sobie niesamowite, ogromnie zmieniające, ogromnie twórcze, czego Wam serdecznie życzę i zapraszam na spotkania z kwantową regresją przeszłych żyć. Do zobaczenia. Pa!